Prosto z Brodnicy, nie po próżnicy, jest ekonomik, są też rolnicy. Witaj w CKZiU, to w naszych murach. Uczą o wojsku i o lekturach. Uczniów mamy tu 2000. Ci programują, ci robią w mące. Wiedzę podaną mamy na tacy. Naszym patronem są Sybiracy. Języki obce to na słuchawkach. Matematyka w nowiuśkich ławkach. Najlepsi gracze są w naszym składzie. Znowu zwycięstwo w licealiadzie. Fiza, Polak, budowlanka. Jak się wspinasz, jest też ścianka. Elektryk robi cały dzień w prądzie. Najlepszych ziomków mam w samorządzie. Hiszpanię zwiedzam, nie na globusie. Praktyki robię na Erasmusie. Zrobię tu również kurs na widlaka. Nie pójdę nigdy do ogólniaka. Szlachetna paczka, działamy w Woprze. Niech do każdego to dzisiaj dotrze. Kręcimy filmy i na TikToku. Obczaj nasz profil, a będziesz w szoku, yo!